Siema, K N D tutaj znowu, doktor Trap. Witam na kolejnym odcinku. To jest kolega ze mną Alanek i kolega Mrozik.
Witam.
Hello.
Dzisiaj będziemy się bawić w grę Wyścig Szczurów. W sumie to jest nowa, nowa edycja, limitowana edycja. Coś takiego się nigdy nie powtórzy, więc warto było nagrać. Chciałem na chwilę mikro wyłączyć. Dobra, craftują się tutaj dalej bronie Legacy. Zobaczcie sobie tutaj Super Szatkownicze sto trzydzieści trzy, moje słynne, już je znacie bardzo dobrze.
Dopóki mam speeda.
Nie wiem, zrobimy ich tyle ile, tyle ile mogę. I oni będą zbierać, po prostu nie wiem, co oni zrobią. Będą mieli e, minutę na zebranie wszystkiego, jak nie ten, to brzuszka jest głodna, standardowe zasady, co nie.
Alan?
Co?
Podzielimy się.
Nie ma dzielenia się właśnie tutaj za, za jakieś te...
Nie wiem.
E, za jakieś sabotaże. Będzie kick.
Ale on ma jakiegoś sprinta włączonego.
Nie ma sabotażu. Dlatego, jak, dlatego ma sprinta, dlatego robię bronię wszędzie w różnych miejscach, żebyście... Dobra, możecie używać mocy jak chcecie. Pozwalam wam.
O, dobra, ja tak widzę taką jedną garstkę, gdzie jest dużo.
Dobra, są zasady takie, że oni biegają i zbierają itemy. Mają minutę na to. Jak nie zbiorą w ciągu minuty, no to brzuszka jest głodna. Standardowe zasady. E, Proszę bez przepychania się, co nie wiem, bez... bez prze... <laughs> Tutaj będą wszędzie, wszędzie bronie dookoła, więc je będziecie widzieć, się będziecie skakać.
Mocami.
Czyli można używać mocy, tak?
I, i kto, zbierze, kto zbierze więcej, ten, ten wygrywa oczywiście, co nie? I ten wygrywa, ten wygrywa itemy, które, będzie, które zbierze.
Ile masz miejsca w ekwipunku?
<laughs>
Ile masz miejsca w ekwipunku?
Dużo.
No kurde, jak to?
Pozwalam wam jeszcze, możecie iść jeszcze ostatni raz do magazynu, jak chcecie. Chcecie iść ostatni raz do magazynu?
Yy, to ja skorzystam z tej opcji. Tylko nie mam jak.
Dobra.
Musisz mi zbudować tutaj.
Tutaj za, ja, tak, tak, spokojnie. Prowadzę was wszędzie. Cyk.
Za rączkę.
Cyk, zamykamy fanów w boksiku, żeby tutaj nie świrowali za bardzo. Dużo przestrzeni nie mieli.
O kurde, dlaczego nie możemy zacząć, dopóki mam speeda?
Dobra, e, czekajcie, już raz otwieram. Co nie chcę złapać ściany? O, złapało, dobra. To nie chcę złapać ściany. No, zrobimy to inaczej. Idziecie sobie tam.
Dobra.
Idziecie. I wracacie, i wracacie, i wraca, i wraca, i wracacie ładnie, i wraca, wracacie ładnie do boksa.
Nie mam miejsca nawet w magazynie, czekaj. Wyrzucę coś. Poczekaj. Ja chcę tylko wyrzucić coś. Nie, jakieś trapy.
Wyrzućcie wszystko, co możecie i tak później, nie wiem, burzówka to najwyżej zje, czy komuś to dacie. Ja pójdę sobie na Z W.
Nie, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie zaczynaj, chcesz?
Dobra.
Yy,
Zaczniemy to za trzydzieści. Zaczynamy to, już wam mówię kiedy. Za Za, za czternaście broni jak się skraftują. Więc broni mogą być wszędzie, tutaj nie są, nie, daleko ich nie rozrzuciłem, rozrzuciłem je tak w obszarze naszym dookoła. Mniej więcej tutaj na dachu, na dole, nie wiem, musicie rozglądać się po prostu, co nie? Musicie być mądrzy. Tak, a już, tak już, jak już nagrywam odcinek, to przypomnę, co nie wam, mm, moja nazwa to jest mój kod twórcy, który możecie wspierać sobie, co nie? Mm, mam otwartą rekrutację do teamu O H S. Możecie zapraszać sobie Mrozika do znajomych i go, on będzie was rekrutować, jak będziecie chcieli. Um, no to wszystko zaraz odpalimy. Dobra, są koledzy w boksie. Szczekają elegancko. Dobra, to ich rzeczy tutaj będą. Ich itemy.
Jezu, jak to na mapie wygląda.
No, o właśnie, na mapie widzicie brońki.
Gdzie?
Czekaj, zobaczę gdzie, gdzie nie ma broni. No to nie ma broni jak najbardziej.
Bez kitu.
Na mapie widzicie brońki, więc wszystko na pewno zbierzecie.
Będzie tutaj to.
A dobra, bronie się skraftowały. I za trzy, dwa, jeden, zero.
A jak mamy wyjść?
Start. Wyścig szczurów się zaczął. Koledzy zbierają itemy. Nie wiedzą co robić, biegają, biegają za sobą. Zamiast w inną stronę, tam gdzie więcej broni jest. Biegną do jednej broni. Tutaj, tutaj widzę, emocje duże są. Koledzy się tam <laughs> stresują, kto więcej zbierze.
Gdzie jest przyjaźń? To jest wojna.
No nie, no czemu ty...
<laughs> Przyjaźń. Dobrze, że chociaż się nie wyzywają. <laughs> To mi się podoba. Odcinek musi być no toxic w stu procentach, co nie?
O nie.
Mogą nasze dzieci oglądać.
O kurde, mam miejsce na tylko jedną broń.
Małe.
To chyba wszyscy. O nie, tam jeszcze jest.
Nie, nie.
Na mapie została jeszcze jedna broń.
Dobra.
Ja, ej, tutaj jest jeszcze jedna.
Ja już tylko zebrałem.
Ja też mam.
Akurat full E Q.
Ja mi jednej brakło do fuleku.
Ja mam akurat full.
Dobra, K N D, pokazać ci coś?
Dobra. Y tutaj Mrozik pokazuje swoje bronie. Tutaj Alanek pokazuje swoje bronie.
Ale ja też miałem tak...
Tam, tam idź na, drugie, na drugą podłogę. Kto, kto więcej, kto więcej ma szatkownic, ten wygrywa.
A ja w E Q nawet tych swoich, tak?
Wszystkich szatkownic, co ma więcej szatkownic, wygrywa.
O, poczekaj.
Ty jeszcze tam rzuca. <laughs> Ile ich ma? Chyba Alanek się porobił, Mrozik. Dobra, ja, ja, to, ja to będę liczył, ja to będę liczył, czekajcie.
Czekaj.
Bo inaczej tego nie sprawdzimy. To będę liczył, tutaj się pojawia po lewej, po lewej stronie ekranu, ile, jaka ilość jest broni. Zobaczymy. O, sypnął się ze mnie, dobra, tutaj, tutaj jest czterdzieści siedem, ile mam, to ja wyrzucam z powrotem. I zaraz, zaraz doliczymy drugą połowę.
A to może po prostu zbierzemy swoje super szatkownice i nam się pojawi.
Nie, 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 bo możecie mnie oszukiwać. Dobra, czekaj, czterdzieści siedem. Tutaj ile jeszcze jest?
Ile jest razem?
siedemdziesiąt sześć.
O kurczę, to nie wiem.
siedemdziesiąt sześć szatkownic. U, u Mrozika. Zobaczymy, ile ma, ile ma ten Alanek. Alanek też tam bardzo dużą ilość miał.
Mogę podnieść?
Tak, możesz podnieść swoje broń już. Masz siedemdziesiąt sześć. Dobra, czterdzieści siedem.
Alan pewnie będzie miał jedną więcej.
Mrozik wygrywa. Alanek ma sześćdziesiąt trzy szatkownice. Więc yy, przykro mi, Alanek yy, ma swoje szatkownice, wygrałeś się, a Mrozik wygrywa broń na osiem perek i na dwa żywioły na dole. Proszę bardzo, modowane Legacy, Mrozik. Masz tutaj modowane Legacy, wygrałeś. Gratulacje.
O, dziękuję.
Pozdrawiam widzów.